Ukochana Waldemara z programu Rolnik szuka żony pokazała się w zupełnie nowym wydaniu. Dorota zmieniła fryzurę. Zobaczcie, na co się zdecydowała. Dorota i Waldemar wzięli udział w jubileuszowej edycji programu Rolnik szuka żony. Rolnik został okrzyknięty jednym z najbardziej kontrowersyjnych uczestników show. Podczas trwania programu związał się z Ewą, ale w finale okazało się, że nie są już parą, a rolnik spotyka się z Dorotą. Od zakończenia programu minęło już kilka miesięcy. Para planuje razem wspólną przyszłość i o swoim związku chętnie opowiada w sieci. Dorota właśnie zaskoczyła swoich fanów i pokazała się w zupełnie nowym wydaniu. Rolnik szuka żony. Dorota zaskoczyła nową fryzurą. Zdecydowała się na anielskie loki. Co słychać u Doroty i Waldemara z programu Rolnik szuka żony? Wygląda na to, że nie mogło być lepiej. Ostatnio rolnik postanowił uczcić Międzynarodowy Dzień Szczęścia. Z tej okazji podzielił się w sieci wyjątkowym wpisem. Nietypowe święto, ale jak dla mnie trafione, gdyż śmiało mogę powiedzieć, że szczęście mnie dotknęło. Już niedługo minie rok, gdy to wszystko się zaczęło i pogoń za tym szczęściem ruszyła na dobre. Finał tej historii znacie, napisał na Insta Stories. Para jest kolejnym przykładem na to, że w matrymonialnym show T V P jeden można znaleźć szczęśliwą miłość. Dorota ostatnio zaskoczyła metamorfozą. Partnerka rolnika opublikowała na Insta Stories nowe zdjęcie, na którym pokazała się w lokach. Jak wam się podoba w takim wydaniu? Rolnik szuka żony. Waldemar ostrzega fanów.
Unikajcie, jak ognia, to ewidentnie jakaś ściema. Waldemar jest z pewnością jednym z najpopularniejszych uczestników dziesiątej edycji programu Rolnik szuka żony. Jego decyzje wywołały także największe kontrowersje. Wielokrotnie sugerowano, że rolnik zgłosił się do programu po sławę i rozpoznawalność, ale rolnik stanowczo zaprzeczał. Jak się okazuje, popularność ma także swoje ciemne strony. Waldemar padł ostatnio ofiarą oszustów. Ktoś ukradł wizerunek rolnika, podszył się pod niego i pisał do innych z propozycją łatwego zarobku. Waldemar opisał całą sytuację na Insta Stories i zaapelował, aby nie odpisywać na tego typu wiadomości. Dostaję niepokojące sygnały, ktoś podszywa się pod mój wizerunek. Zapożycza zdjęcie z mojego profilu. Pisze o jakimś łatwym zarobku, robi podchody do ludzi. Pod żadnym pozorem nie dajcie się wciągnąć w jakieś rozmowy z oszustami. Oni lubią się panoszyć i podszywać. Unikajcie, jak ognia, to ewidentnie jakaś ściema.